Anthem to gra, która w mojej opinii miała ogromny potencjał, na swój sposób była oryginalna, a stojące za nią studio BioWare znane było z tworzenia nie tylko fantastycznych światów, ale przede wszystkim dojrzałych historii i opowieści wciągających, oddziałujących na emocje. Trylogia Mass Effect, pomimo niezbyt fortunnego zakończenia przygody Sheparda, stała się legendarną space operą, wzorem, którego przez najbliższe lata nikt nie doścignie, przynajmniej moim zdaniem. Jest to chyba znak czasów, a może mojego wieku. Opowiadanie o Anthem bez kontekstu wspomnianej serii, bez odwoływania się do nastrojów studia BioWare po wydaniu Inkwizycji Smoczych Wieków i Andromedy, wydaje się niemożliwe. Opowieść o porażce Anthem jest gawędą o tym, że ludzie, rozmawiając ze sobą, nie budują zrozumienia, że presja wynikająca z niekonkretnych oczekiwań jest najgorszą, bo toksyczną formą demotywacji, która roznosi się po ciele firmy jak choroba i niszczy nawet najlepsze zespoły i najlepszych ludzi. Opowieść o porażce Anthem jest tym, co trawi jak kurzajka współczesny rynek game devu, ale nie tylko. Jest opowieścią o ograniczonym polu widzenia, o zamkniętych głowach, o pracy na swoim kawałku taśmy produkcyjnej bez możliwości lub chęci zainteresowania się tym, skąd przyszło to, nad czym pracuję, dokąd zmierza i jaki ma być finalny rezultat. Jest opowieścią o drużynie, z której wyssano magię i misję, a wtłoczono krystaliczny arkusz biznesowy, niekończące się planowanie i zarządczość oraz głuchych na feedback ludzi, których przeraża podjęcie odważnej wizjonerskiej decyzji. Jest opowieścią o złożonym systemie, w którym nawet najlepsze intencje wszystkich zaangażowanych układają się w równanie zawierające same niewiadome. Początki gry toną w mrokach. Podejrzewa się, że jej korzenie sięgają czasów 2012 roku, kiedy ze studia odeszły dwie osoby odpowiedzialne za założenie BioWare, sukces, markę i jej legendę: Ray Muzyka i Greg Zeschuk. 7 lat to sporo w tej branży. Przez tak długi okres czasu bardzo trudno utrzymać spójność wizji tego, czym ma być gra. To przynajmniej dwie, jeśli nie trzy epoki, które cechuje inna moda na wykorzystywane mechaniki, zupełnie trzy różne podejścia do jakości produkcji, do dostępnej w danym czasie technologii i możliwości sprzętu. Przede wszystkim zaś to 7 lat, podczas których rzeczywistość, rynek i konkurencja wytaczają nowe ścieżki, kusząc zmianą kierunku. Pozostając wiernym pierwotnej idei, narażamy się na utratę potencjału. A ponieważ produkt nie istnieje, nie mamy żadnych dowodów empirycznych. Obracamy się w obszarze hipotez, pytań, założeń i niekończącego się planowania ścieżki, jaką się kroczy, wprost do dukatów trzymanych w portfelu przez klienta końcowego, przez gracza. W początkowych latach produkcji Anthem, nazywany wówczas projektem Dylan, był owiany chmurką tajemnicy.
Bardzo wąskie grono osób zostało zaangażowanych w prace koncepcyjne, a wśród nich Casey Hudson, ówczesny dyrektor studia BioWare oraz reżyser serii Mass Effect. Co do założeń samej fabuły czy rozgrywki, nic nie było pewne i postanowione, choć pewna idea i zarys kryteriów akceptacji zostały zapisane na post-itach w salce projektowej zamkniętej na kłódkę, aby zachować tajemniczość przed wścibskimi spojrzeniami kolegów i koleżanek ze studia. Po pierwsze, gra ma być wieloosobowa i kooperacyjna. Po drugie, ma rozgrywać się na planecie, gdzie warunki atmosferyczne przypominają szaleństwa wpływu Trójkąta Bermudzkiego na obszar wewnątrz, na florę i faunę, gdzie ta druga wykształciła niespotykane wcześniej stworzenia. Po trzecie, aby przeżyć na planecie, bohater ma nosić odporny na te warunki egzopancerz. Po czwarte, ma to być gra w stylu survivalowym. Wychodzisz z miasta ze swoimi ziomkami, zapuszczasz się w dal i próbujesz przeżyć tak długo, jak się da. Zdarzeniami na planecie, warunkami pogodowymi i innymi aktywnościami, czy też mówiąc po polsku eventami, miano sterować centralnie, zaskakiwać gracza i motywować do zaliczenia kolejnych misji. Nagrodami miały być oczywiście ulepszenia pancerza i coraz to lepsze bronie. Dla wielu deweloperów koncept wydawał się interesujący, choć od początku zastanawiano się nad kwestią spełnienia tych założeń w skali. Mówiono więc w kuluarach, wszystko spoko, tylko jak będą zachowywać się owe zdarzenia, pojawianie się wrogów, potworów, stworzeń i zmiany warunków pogodowych na planecie w środowisku multiplayerowym, gdzie tysiące i dziesiątki tysięcy graczy ma tego doświadczać w tym samym momencie, ale na różne sposoby. Pamiętajmy, że ludzie, których zaangażowano w budowę świata Anthem, nie mieli wcześniej doświadczenia z budowaniem gier dla wielu osób. Wszystkie ich produkcje z przeszłości, seria Mass Effect czy Dragon Age, były grami singlowymi. I druga sprawa, powstający w tak zwanym międzyczasie Dragon Age Inkwizycja wykorzystywał silnik graficzny o nazwie Frostbite, ten, na którym stoją wszystkie strzelanki kooperacyjne Electronic Arts. Siłą rzeczy, część studia BioWare miała już z nim do czynienia, niestety nie ta część, którą dedykowano do produkcji gry Anthem. Jak się później okazało, transfer wiedzy średnio zadziałał. Wszystko, co zdarzyło się później, jest już tylko dramatem obyczajowym. W okolicach wakacji 2014 roku Hudson uznał, że na poziomie koncepcyjnym wszystko jest ok i dalej już zespół poradzi sobie bez niego. Zdecydował skupić się na innych projektach i zrezygnował z pracy w BioWare. Na odchodnym napisał list do fanów, gwarantując pozostawienie nowego projektu w dobrych rękach i wierząc, że będzie to tytuł rewolucjonizujący rozgrywkę interaktywną. Efekt odejścia jest taki, że zwarta i zżyta ze sobą od pierwszego Mass Effecta drużyna traci kapitana. Mimo wszystko dobra atmosfera i hura optymizm nie opuszcza zespołu, tym bardziej, że wydany pod koniec roku Dragon Age radzi sobie dobrze i szybko zyskuje rzeszę fanów. Część zespołu, która pracowała nad Inkwizycją, wzmacnia szeregi antemowców. Wszystko gra i trąbi, jak mówiło pokolenie tańca i różańca.
Wydawałoby się, że BioWare jest w idealnym momencie, aby rezultaty procesu ideacji zacząć implementować. W styczniu 2015 roku do zespołu dołącza David Gaider, główny pisarz i twórca świata Dragon Age. Weteran reprezentował typowy, storytellingowy, epicki styl BioWare, gdzie historie, światy i fabuły są złożone, skomplikowane, gdzie istnieje mocny związek przyczynowo-skutkowy między pochodzeniem, wyborami i postawami bohatera. Jakkolwiek fantastycznie to brzmi i stoi u podstaw wszystkich scenariuszy gier tego studia, Anthem nie miał być nigdy dziełem tego rodzaju. Nie miał być opowieścią szkatułkową, jaką stworzono w świecie Mass Effect czy Dragon Age. Niektórzy deweloperzy stawiali dość wyraźny opór przed stworzeniem Dragon Age'a w klimatach science fiction, jak złośliwie mawiali, choć i w tym obszarze były niedomówienia, ponieważ życzenie eksplorowania obszarów science fiction nie wyszło wprost od Gaidera, a od Prestona Watamaniuka, dyrektora kreatywnego i kolejnego weterana BioWare. Projekt wszedł prawdopodobnie w etap paraliżu decyzyjnego. Grawitacja powstającego tytułu zaczęła przyciągać coraz szersze grono osób chcących mieć wpływ na finalny kształt gry. Jak wspomina Gainer, każdy mówił, że tym razem chodzi o coś innego, że trzeba robić to inaczej niż do tej pory, przy czym nikt do końca nie precyzował, co ma być inne i co robić inaczej. Dobry scenariusz, który był podstawą wszystkich poprzednich gier studia, swoistą forpocztą dla innych elementów projektowej układanki, paliwem napędowym dla pracujących nad grą departamentów i wreszcie spajającym wszystko szkieletem, tym razem rodził się w bólach, niekonsekwencji i braku wizji. Nie powinno więc dziwić, że w całym BioWare nikt kompletnie nie wiedział, co ma robić, nad czym pracuje i w jakim kierunku zmierza. Sfrustrowany tą sytuacją David Gaider odszedł ze studia na początku 2016 roku. Przez 2015 i 2016 rok zrobiono w grze niewiele. Wizja zmieniała się nieustannie, nie potrafiono się zdecydować co do podstawowych mechanik gry oraz jak mają one wyglądać. Dreptano w miejscu w zakresie decyzji co do umiejscowienia graczy w świecie, obozów, rozwoju tychże w posterunki, a później w forty. Pewne było natomiast to, że z survivalowych ambicji z początku projektu zrezygnowano całkowicie. Co więcej, koncepcja zaczęła skręcać w kierunku klasycznego looter shootera. Zespół projektowy, szukając inspiracji u liderów branżowych i chcąc naśladować sprawdzone i bardzo dobrze przyjęte przez graczy wzorce, naturalnie kierował swoje oczy ku serii Destiny. Wciąż należy pamiętać, że pracujący nad Anthem zespół to jednak ludzie, którzy do tej pory tworzyli głównie gry RPG. Nie wiedzieli, jak mają działać teraz w nowej rzeczywistości, kiedy przyszło im pracować nad grą zupełnie inną niż wszystkie poprzednie. Jak wspominają po latach cytowani przez Jasona Schreiera, wielkiego i niezastąpionego Jasona Schreiera, wymawianie nazwy konkurencyjnego tytułu było jak grzeszenie myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem.
Liderzy projektu nie życzyli sobie tego typu porównań. Znów więc w miejscu oddolnych inicjatyw, szukania idei i wzoru, na którym można się oprzeć, pojawiało się kwestionowanie, ale nic ponad to. Nic, co mogłoby pomóc w zbudowaniu spójnej wizji finalnej gry. Dodatkowo w roku 2017 wydano Andromedę. Naturalnie więc zespół zarządzający musiał przełączyć swój kognitywny kontekst na tę produkcję, z oczywistych powodów. Na Anthem miało to taki wpływ, że decyzje podejmowano w bólach bardzo długo, a na efekt tych decyzji trzeba było czekać miesiące, czasem nawet dłużej. I tu przechodzimy płynnie do wspomnianego wcześniej silnika gry, Frostbite'a. Ponieważ był szyty na miarę Battlefielda, od samego początku, od momentu rozpoczęcia prac nad Inkwizycją, deweloperzy BioWare mieli nie lada problem z frameworkiem. Nie dość, że trzeba w nim było zaimplementować podstawy charakterystyczne dla produkcji studia, typu system zapisu i wczytywania gry lub kamerę trzecioosobową, to jeszcze poruszali się w środowisku niemal po omacku. Jak wspominają byli pracownicy, dokumentacja była skąpa, w silniku zaimplementowano masę workaroundów, które nie wiadomo w którym momencie się wysypią. Swoisty i dobrze znany Frankenstein, który powstaje, gdy jedyną optymalizowaną sprawą jest deadline, a dług technologiczny to wchodzenie w filozofię. Szybko okazało się, że wypracowywane przez lata koncepcje Anthema nawet w swojej kulawej i nieskonkretyzowanej formie są trudne lub niemożliwe do implementacji na Frostbite'cie. Konsekwencją było więc stopniowe wycinanie okienek w założeniach i ograniczanie zakresu przyszłej produkcji. Rozpoczęła się również walka z samym narzędziem, z oprogramowaniem silnika, który zamiast pomagać, co krok rzucał pod nogi deweloperów nowe kłody, sprawiając, że rozwiązywanie nawet najprostszych problemów wymagało nieustannych pętli konwersacyjnych i trwało całymi dniami. W wielu przypadkach musieli się kontaktować z centralą Electronic Arts, gdzie zaangażowana w FIFA, najważniejszą dla EA markę cykliczną, pracowała rzesza najlepszych i najbardziej utalentowanych inżynierów. Dynamika wydawania tej sportowej gry oraz fiskalne nadzieje rokrocznie w niej pokładane miały niestety swoje konsekwencje. Rezultat walki o zasoby pomiędzy nowym, powstających w bólach tytułem, a przyjętą przez rynek i przenoszącą dochody marką jest prosty do przewidzenia. Kolejne miesiące prac nad Anthem to bohaterskie rozwiązywanie problemów, które wypłynęły na powierzchnię już w trakcie prac nad Inkwizycją i Andromedą. To stopniowe uwalnianie kortyzolu w krwiobieg studia, a szczególnie wśród ludzi zaangażowanych w robotę. Zespoły zarządcze komunikowały się i reagowały na feedback w typowy projektowy sposób, udzielając odpowiedzi tak, żeby nic nie powiedzieć, przy okazji podkreślając oczekiwanie na dostarczenie produkcji w ukończonym czasie. Znamy to wszystko. Pod koniec 2016 roku zapadła decyzja o usunięciu latania z gry. Liderzy nie do końca czuli tutaj jakąś wartość. Uważali, że bieganie z karabinem po polu i strzelanie do obcych to coś, co zrewolucjonizuje rynek. W tym samym czasie grywalny fragment dema zostaje zaprezentowany samemu Patrykowi Söderlundowi, wysoko postawionemu dyrektorowi wykonawczemu w Electronic Arts. Według zeznań osób, które były obecne podczas sesji, pan Patryk jest wysoce niezadowolony i podnosi argument, że nie jest to gra, którą mu obiecano.
Uznano wówczas po burzliwych dyskusjach, że latanie powróci do gry, gdyż jest to jedyna świeżość w porównaniu do innych marek, która może zaimponować szefowi. Wiosną tenże pojawia się w Edmonton, głównej siedzibie BioWare. Tym razem reakcja Soderlunda jest diametralnie inna. Podobno użył następujących słów. To było kurwa niesamowite, pokażcie mi to jeszcze raz. Demo, które tej wiosny wywarło na jednym z szefów EA tak ogromne wrażenie, stało się podstawą tego, co w czerwcu 2017 roku zobaczyliśmy na targach E3. Wieść gminna niesie, że materiał zaprezentowany podczas tego wydarzenia pozwolił deweloperem z BioWare zrozumieć, jaką właściwie grę budują. Dla wielu z nich był to moment, w którym powiedzieli sobie: a, czyli coś takiego mamy zrobić. Materiał zaprezentowany na targach rozgrzał publiczność, prezentując bardzo dynamiczne, płynne przejścia pomiędzy Fortem Tarsis a wejściem w misję wieloosobową. W rzeczywistości to, co dostaliśmy wiosną 2019 roku, to zaburzający immersję ekran wyboru rozgrywki i dość długi ekran ładowania. Różnic było oczywiście znacznie więcej i na głowy BioWare wylało się wiele wiader pomyj po wydaniu gry. Mało kto wówczas wiedział, że to, co zaprezentowano na targach E3, było wersją przedprodukcyjną przygotowaną stricte pod Soderlunda i doszlifowywaną przed pokazem. Anthem został wówczas zapowiedziany na jesień 2018 roku, a więc pozostało raptem kilkanaście miesięcy na skończenie produkcji, która nadal nie miała jasnej wizji kierunku, a decyzje dotyczące wielu fundamentalnych aspektów gry nadal nie były podjęte. Po targach w 2017 zaangażowane w pracę nad grą studia BioWare zlokalizowane w Edmonton i Austin miały rozpocząć tworzenie gry, implementowanie misji, budowanie świata, bazując na tym, co zobaczyli. Studio w Edmonton, mające ogromne doświadczenie w grach RPG dla pojedynczego gracza, miało dostarczyć wizję i koncepcję gry, studio w Austin miało nadać temu operacyjny kształt i stworzyć finalną jej wersję. Zamiast tego rozpoczęło się przeciąganie liny pomiędzy dwiema geografiami, nastąpiło zderzenie dwóch kultur pracy i dwóch różnych światów. Ci pierwsi nadal byli mocno niekonkretni w zakresie idei i struktury tytułu, co frustrowało ludzi z południa, bo nie rozumieli tego, nad czym mają pracować. Mając też bogate doświadczenie w zakresie dostarczania graczowi doświadczenia wieloosobowego, odpowiadali wszak za Star Wars The Old Republic, zwracali uwagę, że pewne rozwiązania, które zaproponowano, być może sprawdzają się w grach singlowych, ale średnio nadają się do rozgrywki kooperacyjnej, gdyż grożą nieustannemu rozbijaniu drużyny lub sprzyjają wzajemnemu poganianiu się przez słuchawki. Obydwa studia ogarnia coraz większa panika, bo czas ucieka. Wiedząc, że oczekiwaniem EA jest publikacja gry przed zamknięciem roku fiskalnego, czyli najpóźniej w marcu 2019 roku, zespół zostaje wzmocniony deweloperami do tej pory zaangażowanymi w pracę nad czwartą częścią Dragon Age. Za sterami ponownie staje powracający do firmy Casey Hudson. Liderzy zaczynają coraz częściej mówić o magii BioWare, czymś w rodzaju boskiego, spójnego procesu twórczego, pojawiającego się przy odpowiednim skupieniu i motywującej presji.
Dla osób hierarchicznie niżej postawionych to nadgodziny, crunch, nieznośny stres i depresja, które później doprowadziły do odejścia z BioWare wielu talentów. Pomimo tego, że gra była w fazie ideacji i projektowania pierwszych konceptów od kilku lat, realny kształt gry i przeważająca jej większość powstała w ostatnich 16 miesiącach przed publikacją. Na początku 2018 roku zaimplementowano w niej zaledwie jedną misję, natomiast założenia projektowe mechanik wysokiego poziomu, system znajdziek, lootu i zdolności javelinów wciąż nie były skończone. O historii, jaka ma zostać opowiedziana, nawet nie wspominając. Ostatni rok przed wydaniem gry był najbardziej stresującym rokiem w historii BioWare. Na dodatek konkurencyjny tytuł Destiny 2 radził sobie coraz lepiej dzięki nieustannym poprawkom, jakie wydawało Bungie. I jakby tego było mało, Ubisoft zapowiedział The Division 2, następcę udanego looter shootera z 2016 roku. Masa nawarstwionych przez lata problemów organizacyjnych i kulturalnych, zarządczych paraliżów i braku podejmowania jednoznacznych decyzji w ostatnich miesiącach przed publikacją potęgowały problemy. Aby zmieścić się w czasie, kontynuowano zawężanie zakresu gry, wycinano funkcjonalności już zaprezentowane lub opisane w prasie. Chaos w zakresie scenariusza i opowiadanej historii nadal przyprawiał o zawrót głowy. Koncepcje zmieniały się nieustannie. Ukończone elementy gry, dialogi czy misje nagle przestawały mieć znaczenie, bo jedna drobna zmiana w skrypcie poprzez efekt rosnącej fali na wodzie zmieniała wszystko. Dlatego dziś, po 3 latach od ukończenia gry, w ogóle nie pamiętam, w jakiej przygodzie uczestniczyłem. Była ona miałka, ulotna, niezapamiętywalna. Zupełnie odmienna od tych, które wcześniej tworzyło BioWare. 15 lutego 2019 roku EA uruchomiło wczesny dostęp do gry. Ja, po świeżo wycalakowanym Destiny 2, wraz z kilkoma kompanami z klanu z rumieńcami na twarzy zaczęliśmy eksplorować Anthem. Pierwsze wrażenie było pozytywne. Kolorowy świat, choć dość mały, kilka misji i ogrywane właśnie prezentowane wyzwanie w kopalni z pająkowatym bossem na koniec. System lootu nic w porównaniu z Destiny 2, ale można się bawić. Możliwości personalizowania Javelina dość spore. Ciekawy system zdolności dodatkowych, których odpowiednie krzyżowanie uwalnia dewastacyjne combo. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, że fabuła samej gry nie będzie jedynie wstępem do endgame'u, jak w Destiny czy w The Division. Że będzie powtarzalna, niemożliwa do zapamiętania, nijaka. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, że zakup produkcji za pełną cenę nie da mi nic więcej niż dało demo. Nie wiedziałem, że świat Anthem będzie tak pusty, powtarzalny i sztucznie w sposób bardzo bezpośredni wydłużający czas rozgrywki. Electronic Arts miało ogromne ambicje, by Anthem stał się rozwijaną i utrzymywaną przez wiele lat grą usługą. Pomijając ich chciwość i próbę implementowania w strukturę gry manipulacyjnych technik monetyzacyjnych i lootboxów, mogło coś z tego wyjść. Tylko że potencjalny sukces pogrzebano wiele lat wcześniej, jeszcze przy desce kreślarskiej, gdy każde podejście do niej było zaczynaniem od nowa, nieustannym zmienianiem wizji tego, czym Anthem na końcu ma być.
Anthem na końcu okazał się krótkotrwałym powiewem świeżości w zakresie sposobu przemieszczania się bohatera i niczym innym. Dla studia BioWare z kolei okazał się kolejnym, obok Andromedy, dowodem na to, że firmie potrzebne są zmiany. Dzisiaj, prawie 3 lata później, Anthem, no cóż, działa. Jeśli się uprzemy i chwilkę poczekamy na ekranie ładowania, prawdopodobnie uda nam się dołączyć do wspólnej potyczki. Świat jednak zieje taką samą pustką jak w kwietniu 2019 roku, kiedy go ostatecznie porzuciłem. W pierwszych miesiącach po wydaniu gry próbowano, zgodnie zresztą z pierwotnym planem, ratować produkcję, naprawiać błędy i urozmaicać świat wyciętymi wcześniej elementami, na przykład ekstremalnymi warunkami pogodowymi. Efekt ograniczył się tylko do nałożenia ciemno-niebieskiego filtra na obraz i trudno mi dzisiaj zgadywać, jaki był cel tego zabiegu. Być może utrzymanie zainteresowania wiernych graczy na tydzień lub dwa, bo szum wokół wydarzenia był ogromny. Rezultat niestety okazał się żałośnie tani i przyczynił się do ostatecznego odwrócenia się graczy od tytułu. Dzięki za wysłuchanie felietonu. Daj znać w komentarzu, co myślisz o Anthem i jaki los wieszczysz studiu BioWare, które od tamtego czasu wydało raptem jeden tytuł, udany zresztą remaster przygód Sheparda. Jeśli podobał Ci się materiał, pamiętaj o polubieniu go i kliknięciu przycisku subskrypcji kanału. Do następnego razu. Cześć!